Proszę bardzo. Powiedz na początku, jak się nazywasz?
Ja jestem niedźwiadek, kocham miodek, lubię miodek, a tu jest mój zadek.
Dziękuję bardzo. Jak się pani nazywa?
Kaja!
Nazwisko?
Kaja Kwiecińska!
Ile ma pani lat?
Cztery!
E, a ile to jest na paluszkach? A pro...
I kiedy urodziny w grudniu?
Urodziny w grudniu!
W Sylwestra.
Sylwestra!
Za dwa miesiące.
Za dwa miesiące!
Jak będzie śnieg i fajerwerki.
Jak będą śniegi fajerwerki.
I choinka w domu będzie stała.
I choinka.
No. I to są wtedy najwspanialsze.
I Mikołaj.
No i wtedy są Kai urodziny.
I wtedy będą widzi- i wtedy będę widziała gwiazdkę Mikołaja.
Tak, pierwszą gwiazdkę na niebie będziemy czekać na nią, żeby potem otworzyć prezent.
Zna pani jeszcze jakieś piosenki?
Mhm. Śmieszne.
Dobra.
Ja jestem niedźwiadek.